Wołodymyr Zełenski w U S A. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski zmierza do Waszyngtonu, by spotkać się z prezydentem U S A Joe Bidenem. Dzisiaj rano przyjechał pociągiem do Polski. Następnie na terenie lotniska w Rzeszowie przesiadł się do samolotu. Według agencji Reutera jego spotkanie z Bidenem ma trwać kilka godzin. Razem z prezydentem Ukrainy do Waszyngtonu udaje się ambasador U S A w Kijowie Bridget Brink. Szczegółowe informacje na temat wizyty prezydenta Ukrainy nie zostały ujawnione przez kwestie bezpieczeństwa. Natomiast co do celów spotkania odniósł się sam Wołodymyr Zełenski na swoim profilu na Twitterze. Prezydent U S A Joe Biden i ja omówimy współpracę między Ukrainą i Stanami Zjednoczonymi. Wygłoszę także przemówienie przed Kongresem i odbędę serię spotkań bilateralnych. Oświadczenie w sprawie wizyty ukraińskiego prezydenta w U S A wydała również rzeczniczka Białego Domu Karine Jean-Pierre. trzysta dni temu Rosja przypuściła brutalny atak przeciw Ukrainie. W odpowiedzi prezydent Biden wezwał świat do wsparcia narodu ukraińskiego broniącego swej suwerenności i integralności terytorialnej. W trakcie tej wizyty prezydent Biden ogłosi nowy, znaczący pakiet pomocowy w zakresie bezpieczeństwa, który pomoże Ukrainie bronić się przed rosyjską agresją. Wizyta podkreśli niezłomne zaangażowanie U S A we wsparcie Ukrainy tak długo, jak to konieczne, w tym poprzez zapewnienie pomocy ekonomicznej, humanitarnej i wojskowej. W trakcie wizyty Zełenskiego w Kongresie U S A odbędzie się głosowanie w sprawie projektu budżetu Stanów Zjednoczonych. A w ramach niego na pakiet pomocowy dla Ukrainy przewidziano czterdzieści pięć miliardów dolarów. W pierwszym głosowaniu w Senacie na stu senatorów aż siedemdziesięciu poparło projekt budżetu. Amerykanie przekażą również Ukrainie baterię Patriot, jak podaje w komunikacie Associated Press. Według urzędników Białego Domu czynnikiem, który zaważył na podjęciu decyzji dotyczącej przekazania systemu, były zmasowane ataki rakietowe Rosji, które spowodowały zniszczenie infrastruktury energetycznej Ukrainy, co powoduje, że zimą wielu jej mieszkańców nie może ogrzać swoich domów. Nie jest jasne, kiedy system Patriot trafi na ukraiński front, ponieważ amerykańscy wojskowi będą musieli najpierw przeszkolić żołnierzy ukraińskich w zakresie obsługi tego zaawansowanego technologicznie systemu. Szkolenie może potrwać kilka tygodni i ma się odbyć na poligonie Grafenwöhr w Niemczech. Jedna bateria Patriotów obejmuje zazwyczaj do ośmiu wyrzutni, z których każda może pomieścić cztery rakiety. Do obsługi i utrzymania całego systemu, w skład którego wchodzi radar, stacja kontroli, komputery i generatory, potrzeba zwykle około dziewięćdziesięciu żołnierzy. Jednak, jak zapewniają wojskowi U S A, do odpalenia rakiet potrzeba tylko trzech żołnierzy. Banaś zbada sprawę Saudi Aramco. W ostatnich dniach niezwykle głośno jest o kulisach rozmów i umowy Orlenu Saudi Aramco w sprawie rafinerii gdańskiej. Według wielu kwota za transakcję była zbyt niska, a możliwe zapisy umowy, które wypłynęły do mediów, skandaliczne. Zapytany o sprawę został szef Najwyższej Izby Kontroli Marian Banaś. W wywiadzie z Rzeczpospolitą odniósł się do całej sprawy. Dostaliśmy wniosek o przeprowadzenie kontroli od pięciu połączonych komisji senackich. Rozpatrujemy ten wniosek i pochylimy się nad nim. Sprawa jest bardzo poważna. Wszyscy interesują się tym tematem, bo tu chodzi o dobro wspólne.
Po analizie podejmiemy decyzję co do dalszych kroków. Jeżeli podejmiemy decyzję o kontroli Orlenu, to niewątpliwie przyjrzymy się umowie Saudi Aramco. Daniel Obajtek, czyli prezes P K N Orlen, mówił: transakcja Saudi Aramco jest zabezpieczona zarówno w umowach, jak również na poziomie ustaw. Wtórował mu premier Mateusz Morawiecki. Ta fuzja została przeprowadzona w sposób wzorcowy. Najlepszym dowodem jest reakcja rynku. Rynek ocenia ją bardzo pozytywnie. My stoimy murem za tą fuzją, która tworzy ogromny podmiot o możliwościach, jakich dotąd w Polsce nie było. Przypomnijmy, że Komisja Europejska wciąż ma kompetencje do zablokowania wszelkich umów w tej sprawie. Rosyjskie systemy rakietowe na Białorusi. W poniedziałek w Mińsku miało miejsce spotkanie dwóch dyktatorów, białoruskiego Aleksandra Łukaszenki i rosyjskiego Władimira Putina. Tematem rozmów miały być kwestie ekonomicznej współpracy, lecz doradca prezydenta Ukrainy Michał Podolak ostrzegał, że Putin ma po raz kolejny namawiać Aleksandra Łukaszenkę do udziału w zbrojnej inwazji. Tego na razie nie udało mu się osiągnąć, jednak Łukaszenka poszedł na pewne ustępstwa. Przede wszystkim na terytorium Białorusi rozlokowane zostaną rosyjskie systemy obrony powietrznej S czterysta i system rakietowy Iskander. Sprawę analizuje amerykański Instytut Studiów nad Wojną. Łukaszenka zapewne odciąga przychylenie się do istotniejszych żądań Putina, jak zaangażowanie armii białoruskiej do wspólnej inwazji na Ukrainę, idąc na mniejsze ustępstwa, które latami blokował. Instytut zwraca uwagę również na dalsze możliwe działania Rosjan. Obserwowane przez I S W wskaźniki są zbieżne z najbardziej niebezpiecznym scenariuszem, jakim jest wznowiona inwazja Rosji na północną Ukrainę z Białorusi. Mimo wszystko jest to bardzo mało prawdopodobne, by miało się to wydarzyć w najbliższym czasie. Kolejne absurdy kremlowskiej propagandy. Kremlowska propaganda wchodzi na zupełnie nowy poziom i zadziwia swoją kreatywnością. Jak donosi portal Wirtualna Polska, tym razem media w Rosji postanowiły wyprodukować serię filmów, które mają zachęcić mężczyzn do udziału w wojnie na Ukrainie. Nie są to jednak zwykłe spoty, a mini dzieła z jasnym przekazem. Prawdziwy Rosjanin zamiast pić, chwyta za broń niczym bohater gry komputerowej, w której ważą się losy narodu. W mocno ocenzurowanym przez Moskwę internecie od początku grudnia krążą spoty publikowane przez kanał Jestem Zmobilizowany. Wątki w nagraniach bardzo mocno zaskakują, ponieważ ich bohaterzy nawiązują w swoich nagraniach do popularnych przywar Rosjan, na przykład takie jak słabość do alkoholu, przekonując jednocześnie, że każdy z tych ludzi może zostać bohaterem, o którym historia niedługo nie zapomni. Wystarczy podać kilka przykładów. Prawdziwy Rosjanin zamiast podjadać kiełbasę z lodówki, zgłasza się do armii. Przykładny patriota nie strzela w grach komputerowych, lecz jest świadkiem prawdziwych wydarzeń. Nie pije z kumplami i jego współbracia ryzykują życie. Nie zwierza się córce, że nie otrzymuje pensji, lecz pobiera żołd z armii. Sprawę dla Wirtualnej Polski komentował Michał Marek z Centrum Badań nad Współczesnym Środowiskiem Bezpieczeństwa. Nam może się to wydawać prymitywne, ale ta kampania jest dostosowana do specyfiki rosyjskiej prowincji. W tej narracji przedstawia się udział w wojnie jako ucieczkę mężczyzn od ponurej rzeczywistości ich codziennego życia, biedy, depresji i kłopotów finansowych.
Po powrocie zyskają zaś pieniądze i akceptację. Zdaniem Michała Marka przekaz częściowo kierowany jest także do rosyjskich kobiet. Według Michała Marka od początku agresji to one są większymi zwolennikami walk na froncie i to one miałyby w dużej mierze zachęcać męskich członków rodziny do wyruszenia na front. Inwencja twórcza pomysłodawców spotów i mocno nasilona kampania prowojenna w sieci mogą być odpowiedzią na słabe zainteresowanie społeczeństwa rosyjskiego pójściem na front. Przypomnijmy, że tuż po ogłoszeniu mobilizacji przez Władimira Putina wielu mężczyzn uciekło z kraju. To właśnie te wydarzenia stały się kanwą dla jednego z mobilizacyjnych filmów. Na nim pokazani są bogaci trzydziestoletni Rosjanie, którzy uciekają do Gruzji. To starsza kobieta mówi, że chłopcy wyjechali, a mężczyźni zostali w kraju. Akcja innego spotu toczy się natomiast pod sklepem, z którego ochoczo wybiegają dwaj chłopcy w siatkach pełnych piwa. Zachęcają również swojego kolegę do udziału w libacji. Ten jednak odmawia, mówiąc, że nie może się bawić, kiedy to inni współobywatele ryzykują życiem na froncie. Wirtualna Polska podkreśla, że nie wiadomo, czy za serią filmów Jestem zmobilizowany stoją finanse władz rosyjskich. Jednak nie sposób nie odnieść wrażenia, że są one inspirowane słowami Władimira Putina. Powiedział on na jednym spotkaniu z rosyjskimi matkami żołnierzy, że lepiej zginąć w walce za ojczyznę, niż zapić się wódką. Kaczyński wskazał winnego słabej pozycji PiS. Wywiad, wywiad Jarosława Kaczyńskiego dla Gazety Polskiej już zdążył się odbić szerokim echem w świecie polityczno-medialnym, choć od jego publikacji nie minęło zbyt wiele czasu. Z rozmowy, jaką z prezesem PiS przeprowadził Tomasz Sakiewicz, wyraźnie da się wyczuć minorowe nastroje, związane przede wszystkim z trudną sytuacją Zjednoczonej Prawicy. Co ciekawe, główną przyczyną zgryzoty prezesa nie jest wcale rosnąca w siłę opozycja, lecz problemy wewnętrzne. Przede wszystkim związane z małą dyscypliną wśród jego podwładnych, a także brakiem wiary w zwycięstwo. Sam prezes Prawa i Sprawiedliwości obserwuje to z wielką trwogą i stara się w mediach przemówić do rozsądku swoich podwładnych, jednocześnie przekonując wszystkich do wiary w zwycięstwo. Głównym przewijającym się wątkiem przez cały wywiad jest mobilizacja i determinacja. Jarosław Kaczyński mimo tego zdaje się pozostawać jednym z nielicznych polityków Zjednoczonej Prawicy, którzy naprawdę wierzą w zwycięstwo. Z jakiegoś powodu część ludzi uwierzyła, że w Polsce nie da się utrzymać władzy przez dłużej niż dwie kadencje. Dała sobie wmówić taki absurdalny i bardzo szkodliwy dla nas przekaz, a on nie ma żadnego potwierdzenia w historii Europy. Jarosław Kaczyński zlokalizował również źródło problemów. Według niego główna jego oś znajduje się poza skorupą jego partii. Taki negatywny przekaz suflują media, jak choćby wspomniany wcześniej portal, który skazał mnie na siedemset tysięcy złotych. Niestety mamy do czynienia z kontrfaktyczną rzeczywistością serwowaną przez część mediów. Przypomnijmy zatem, że szef Zjednoczonej Prawicy został zobowiązany przez sąd do zapłacenia ponad siedmiuset tysięcy złotych na pokrycie kosztów opublikowania przeprosin Radosława Sikorskiego w Onecie. Sprawa dotyczy wywiadu, jakiego w dwa tysiące szesnastym roku prezes PiS udzielił Onetowi, a w którym powiedział, że były szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Radosław Sikorski dopuścił się zdrady dyplomatycznej. Batalion z Krymu odmówił walki. Oddział rosyjskich żołnierzy stacjonujących na Krymie miał odmówić dalszej walki w Ukrainie. Informację tę przekazał kanał Astra. Uzyskał on relację jednego z krewnych żołnierzy krymskiego batalionu zwiadowczego. Według niej wszyscy odmawiający dalszego udziału w wojnie mieli zostać pociągnięci do odpowiedzialności.
Jak przekazuje kanał Astra. Cały batalion, cały batalion rozpoznawczy z Krymu odmówił udziału w wojnie w Ukrainie. Odmówili, bo ponieśli bardzo duże straty, nie chcą umierać na próżno. Batalion jednak nadal przebywa na terenie Ukrainy. Obecnie nie są znane dalsze losy oddziału. Można się jedynie domyślać, że nie spotkało ich nic przyjemnego. Jednak patrząc na metody Władimira Putina, można spodziewać się najgorszego. Rosyjski dyktator od początku inwazji prowadzi stalinowski pobór do wojska, angażując w wojnę między innymi osadzonych więźniów. Rosyjski żołnierz mówił dla B B C: nie chcę wracać do Ukrainy, aby zabijać i być zabitym. W rozmowie z dziennikarzami Rosjanin opowiadał między innymi o traumie, z którą się zmaga. Jak wskazywał, został wcielony do armii w ramach obowiązkowej służby wojskowej. By zapewnić sobie byt, podpisał dwuletni kontrakt z wojskiem. Teraz skorzystał z porady prawnej, by uniknąć powrotu na Ukrainę. Jak podawali dziennikarze B B C, takich przypadków może być znacznie więcej. Przypominamy Państwu o wsparciu naszej zbiórki razem z Fundacją Uniters. Pomóżmy walczącym Ukraińcom, link poniżej. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Zachęcam Państwa do obserwowania naszych profili w celu bycia na bieżąco. Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec kropka p l.